Hej ho, to ja, ten z nogą na wierzchu. <clears throat> Tak się dzisiaj zastanawiałem, ile osób sama taka pozycja może zniechęcić. Jakim prawem nie jesteś ładnie ubrany? Nie jesteś dla mnie wymakijażowany, wylizany, umiziany, tak jak być powinno. Dlaczego się dla mnie nie starasz? Tylko pokazujesz mi swoją nogę i świeczki. A dlaczego nie? Tam jest kadzidło. <clears throat> Co w tym złego? Właśnie pięknem obecnych czasów jest to, że można się wyrazić dowolnie. No weź mi zabroń. Co najwyżej możesz tego nie oglądać. A jeżeli teraz dotknąłem czegoś w tobie, to fajnie, wiesz, z czym masz do popracowania, bo jakim prawem gość z nogą na ścianie będzie dotykał czegoś w tobie? I teraz pytanie, to moja wina, że dotykam? Czy twoja, że tam jest to, czego ja dotykam? Ja nie mówię o dotykaniu rzeczy fajnych. To chcesz, to podotykam ci fajne rzeczy. Ja mówię o dotykaniu tych niefajnych. W tym jestem mistrzem, po to istnieje. Podoba mi się ten ton, który teraz mówię. Po to istnieje. Taka radość dziecięca. No tak, ale tak jest, kiedy zintegrujesz wewnętrzne dziecko i cały ten szum cichnie, nagle wszystko staje się zabawą. I o, mam nogę, la la la. Brzmi jak wariat dla tych, którzy są poważni. I brzmi jak normalny dla tych, którzy przede mną przeszli tę ścieżkę, którą ja przechodzę. Przechodzę, przeszedłem, przejdę. Co ci więcej daje moje jakże przepięknym, melodyjnym głosem cudowne słowa wypowiadane wprost do twych uszu? Czy czasem ta cisza, która jest bardzo nietypowym zjawiskiem w internecie?
Tylko widzisz, moja cisza ma w sobie coś jeszcze. Zobacz, co ona z tobą robi. Coś robi. A patrz to. Wdech i wydech. Jest inaczej, nie? Dlaczego postanowiłem dziś coś takiego nagrać? Dlatego, że zacząłem rozmowę albo wróciłem do którejś przerwanej na temat tego, jak się czujesz, kiedy jesteś, kiedy piszesz, kiedy mówisz, kiedy oddychasz, kiedy formułujesz swoje myśli. I zapytałem, na ile swobodnie osoba, z którą rozmawiam, się czuje. Okazało się, że 6 do 7 w skali 0-10. A ja się pytam, dlaczego nie 10? No, bo muszę uważać na to, co mówię, bo wtedy mnie się nie rozumie i w ogóle, i w ogóle, że nie fajnie. I teraz ja mam pytanie do ciebie. Kiedy nauczyć się siebie? Ale nie tej maski, tego, co jest potrzebne do interakcji, do small talków, do tych wszystkich pierdoletów, których rzekomo wymaga od ciebie otoczenie. Ja od nikogo nie wymagam głupich gadek o pogodzie, od nikogo nie wymagam pierdolenia o niczym. Nie, dziękuję, wolę ciszę. No ale jeżeli chcesz nauczyć się być sobą, czyli poznać siebie, czyli wiedzieć, kim jesteś, jak masz w środku i jak masz pod maską, To fajnie, można iść i posiedzieć, pomedytować w jaskini, zagłębić się w siebie i dowiedzieć się wszystkiego na swój własny temat. Współczesna jaskinia to mieszkanie czy dom. <clears throat> Tyle tylko, że jak już wiesz wszystko na swój temat i wyjdziesz z jaskini, to nagle wiedza, którą masz, okazuje się nieaktualna, bo ona jest adekwatna tylko do jaskini. Tylko do miejsca, które znasz i w którym nie tyle poznałeś, poznałaś siebie, tylko w którym nauczyłaś się siebie, czy nauczyłeś się być tym, kim jesteś. Ale idź na lodowisko i będziesz zupełnie kimś innym. Idź na basen, będziesz kimś innym. Idź do Hejt Parku, przejedź się jakąś szybką kolejką, będziesz kimś innym. Zawsze będziesz kimś innym, bo reagujesz na zmieniające się okoliczności. I jeżeli ktoś jest przez całe życie taki sam, to wiedz, że udaje. Zdrowy człowiek składa się i z rzeczy dobrych, i z rzeczy niedobrych. Zdrowa jednostka ma w sobie i dobro, nad którym panuje, bo na przykład moja babcia zajechała mnie dobrem, obsesja miłości, jak i zło, nad którym panuje, bo na przykład mój stary musiał to zrównoważyć. I też nie panował. Czy to dobrze, czy to źle? Nieważne. Chodzi o to, że przypadki i okoliczności są tak różne i różnorodne, że jest ogromna szansa na to, że nikt nie przeżył tego, co ty. I nikt nie przeżyje tego, co ty, bo nikt nie jest tobą. Ale jeżeli będziesz się ciągle porównywać do innych, to zwariujesz. Bo skoro nikt nie jest taki sam i wszyscy są różni, to do kogo się porównać? I teraz medal z ziemniaka dla uważnych. Dobrym pytaniem jest, a po jaką cholerę w ogóle się porównywać? Przecież tu chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby posiadać dany zestaw kompetencji i radzić sobie nimi w życiu. <clears throat> No, od porównywania się jest sport. Od porównywania się są konkursy. Od porównywania się są... Nie wiem, co tu jeszcze można dodać właściwie.
Porównywanie się jest jedną z najgorszych obsesji, jakiej doświadcza masowy byt. Ty, ja, on, ona, ono, oni. Jesteśmy ciągle wrzucani w ten krąg, bo masz się porównać, być jakimś w porównaniu do kogoś. A może bądź sobą w odniesieniu do siebie. Tylko ty wiesz, kim jesteś tak naprawdę. I gwarantuję ci, że większość osób, na które patrzysz, i ta osoba w lustrze również, którą widzisz, nie wie, kim jesteś. Nie wie, kim oni są. Nikt się nie zagłębia w siebie. Lecimy na prostej, czystej powierzchowności, byle tylko mieć przyjemność i nie mieć nieprzyjemności. A tak naprawdę to w nieprzyjemności jest prawdziwy rozwój, w dyskomforcie. Mięśnie nie rosną od komfortu, tylko od dyskomfortu. Żeby dobrze coś zagrać czy namalować, to trzeba, nie wiem, wykonać ilość set powtórzeń. Wiedzieć, co jak działa, jak pracuje ręka, jak pracuje każdy mięsień, nieświadomie. No wtedy można powiedzieć, że jest się w czymś dobrym. Ale czy da się być dobrym w byciu dobrym? Nie. Bo nic tego nie równoważy. Żyjemy w rzeczywistości, która jest dualna i trzeba ten dualizm pojąć. Nie można mieć tylko reszek bez orłów. Moneta, która ma dwie reszki, nie działa. Nie kupisz za nią nic w sklepie. Moneta, która ma dwa orły, też nie. Ona ma jakąś wartość. Ale zauważ, że czym innym jest mieć wielką wartość, a czym innym jest być niepraktycznym. Ostatnio widziałem na YouTubie mi gdzieś, nie no, w fejsie gdzieś mi śmignął taki film o wykoksanym, totalnie amerykańskim żołnierzu. No super człowiek, wstaje o 4 rano, naprawdę robi mega rzeczy. Ciało ma wyrzeźbione idealnie. Tylko że taki żołnierz jest niepraktyczny na polu walki. Chociażby przez to, ile on musi zjeść dziennie. I czego. Utrzymanie kogoś takiego jest absolutnie bezsensowne z punktu widzenia armii.
Ja rozumiem mieć jednego czy 10 takich typów do zadań specjalnych. Ale nie da się mieć miliona takich typów, bo nie da się ich utrzymać. Czyli bycie idealnym pochłania coraz większe ilości zasobów, ale nic tego nie równoważy. Okej, jest efekt, ale nie ma niczego bez kosztów. Pytanie, jak ciało tego człowieka będzie działało za 10 lat, o ile w ogóle jeszcze będzie działało. Dlaczego o tym mówię? Bo bycie tylko dobrym to jest iluzja, to jest nierzeczywiste, tego się nie da zrobić. A w większości z nas żyje takie wewnętrzne dziecko, któremu ktoś kiedyś powiedział, że trzeba, że tak ma być. I próbujemy spełnić ideał, często jeszcze z zeszłego stulecia. I nam odpierdala. Normalny, zdrowy człowiek to jest ktoś, kto ma w sobie spokój. To jest ktoś, kto nie ma gonitwy myśli, kto może spokojnie usiedzieć w miejscu i usiedzieć w miejscu, nie nudząc się sam ze sobą. Zdrowa osoba nie przypierdala się do siebie co chwilę. Zdrowa osoba nie ma potrzeby ani obowiązku niczego udowadniać, tym bardziej wszystkiego wiedzieć. Zdrowa osoba nie musi spełniać żadnych, a tym bardziej wyimaginowanych, bo wyidealizowanych warunków, bo ktoś uważa, że coś tam. No nie. Bardzo proste porównanie. Każdy zdrowy organizm jest wewnętrznie spokojny. Po owocach ich poznacie. Jeżeli masz w sobie wewnętrzny spokój i umiesz go utrzymać przez 15 minut, to sprawdź, czy umiesz go utrzymać przez godzinę. Jeśli tak, to wszystko z tobą w porządku. Jeśli nie, to masz parę pytań, na które trzeba by sobie odpowiedzieć. Jest jeszcze jedno pytanie. Czy w ogóle warto to sprawdzać? Kto chce, ten sprawdzi. Kto nie, to nie. To twoje życie i twoja odpowiedzialność. Nikt mi tego nie powiedział. Ja sam niestety <clears throat> za późno na to wpadłem.
Czy nie ma czegoś takiego jak za późno? No ale gdybym wpadł na to wcześniej, pewnie nie nagrywałbym tego teraz. No mniejsza z tym. Wiem, co jeszcze można powiedzieć. Zdrowa osoba, zdrowa w środku, wewnątrz, czy to w psychice, czy to w ciele, potrafi zaakceptować fakt tego, jak ma, nawet jeżeli się nie zgadza z tym, że tak ma i chce to zmienić. Zdrowa osoba nie ma potrzeby udawania czegokolwiek. I wybacz, nie będę cię oceniał, nie od tego jestem. Ja tylko mówię, co moim zdaniem ma zdrowa osoba. I to nie są teksty w stylu, że prawdziwy mężczyzna powinien. Prawdziwy mężczyzna wie, co ma robić. A to, co powinien, to jest opinia innych. Tak samo zdrowa osoba przede wszystkim wie, że jest zdrowa. Jak to wiesz, to fajnie. Jak nie, pewnie, pewnie, pewnie będą pytania. Pytania i odpowiedzi. A odpowiedzi są najlepsze. Pewnie, pewnie, pewnie. Będzie fajnie. Ciekawe. Czy zmarnowałem ci 16 minut, czy to cię do czegoś zaprowadzi? Dlaczego uważasz, że jesteś zdrową osobą? Z tym pytaniem cię pozostawię. Trzymaj się. Hej ho.